Co to znaczy dobry nauczyciel, nie?
Trener był, jak to się mówi, ojcem tego transferu.
To mi mnie ścinał. <laughs> Chyba nie za bardzo.
To od dwa tysiące dwunastego to ma.
Nawet bramkę strzeliłem.
czterdzieści sześć.
siedem było czterdzieści jeden.
Tak, ale tu jest obliczeniowa.
Czyli dietetyk Porto wykonał pracę, Wojtku.
No tak, niecały procent tkanki w górę. Ale no przy dwa cztery masy ciała, nie? Pewnie gdybyś odstawił tą kreatynę, jak będzie za jakiś czas coś wolnego, to pewnie ta waga się nieco obsunie.
Zawsze po tych pomiarach u Wojtka czuję się mądrzejszy.
Prawda?
Wiesz,
Zawsze człowiek się czegoś dowie.
Akademia Fizjoterapii Sportowej nadawałbyś się, żeby moduł przeprowadzić tutaj w nowym projekcie.
Ale ta jakby suplementacja w kontuzjach jest taka dosyć...
No dlatego ci mówię, że to byśmy mogli zrobić.
pięć.
Dzień dobry.
siedem przecinek trzy.
Przeanalizować musi.
Dobra. Dzięki.
A są, Wojtek, duże różnice na przykład w zależności od momentu sezonu, że inaczej na marcowym zgrupowaniu jak jest końcówka, inaczej wrzesień, na przykład początek sezonu, a listopad to już, To już jest różnica?
tak. Jak robię to już y, któryś rok, to widzę, że takie największe przepalenie y, i takie, nie wiem, efektywność wykorzystania tłuszczu jako źródło energii jest właśnie październik, listopad, że wtedy jest taka top tkanka, a w tych okresach takich jak na początku sezonu albo pod koniec, gdzie już jest na koniec takie trochę przemęczenie materiału, to czasami odbija w górę, tym bardziej jak my mamy tutaj taką pogodę, to też myślę, że to może mieć jakiś tam wpływ na sposób żywienia, że tam jest mniej owoców, warzyw, wybieramy inne produkty i tak dalej.
mhm. mhm. no tak.
Ale, ale taka top forma to właśnie przypada albo właśnie na maj, kwiecień, maj i w drugiej części roku tak na październik, listopad i wtedy są takie najlepsze tkanki. Ale to też zależy, kto ile gra meczów, bo tak jak tu rozmawialiśmy z Szymim, że jak jest mecz, to ta tkanka zawsze jest na niższym poziomie niż jak tylko się trenuje.
mhm. Czyli meczem się przepala tak naj, najlepiej, tak?
To jest najlepsze przepalenie, no. Taka wysoka intensywność bez limitu, że nie jest to ułożone, po prostu trzeba biec, trzeba dać jeszcze tam z przysłowiowej wątroby i, i wtedy jakby najwięcej to ma wpływu na tkankę.
mhm. no tak. No, pewnie.
Ale co jest też ciekawe, że jak ktoś gra więcej meczów, to ta tkanka może delikatnie odbić w górę, bo wtedy je się znacznie więcej węglowodanów.
I ze mną, no.
O jakim meczu mówicie?
Nie no, jak to ja, trener mnie do, do, do Legii mnie...
No, no.
Jakie mamy zdjęcie wspólne.
Ojej. Który rok?
To jest dwa sześć? Nie, dwa sześć, nie?
dwa sześć,
Okej. Czyli dwudziesta rocznica będzie zaraz, tak?
No, trener, trener był, jak to się mówi, ojcem tego transferu.
A widzisz.
Ale mu tłukłem, kurde.
No.
Chyba spędziliśmy ze sobą w sumie trzysta sześćdziesiąt dni w roku.
O.
Tak.
Przed nową erą, nie? No, dobry czas, ja go wspominam bardzo mile. Zobacz, reprezentacja.
No.
Prawie sto meczów.
Warto było zainwestować, tak?
ja skończyłem młodzieżowych, co prawda, mam dziewięćdziesiąt dziewięć meczów reprezentacji.
Tak?
Oficjalnych. No mam nadzieję, że mnie przeskoczy.
To prawie jak Tomek Wieszczycki, tak? On te dziewięćdziesiąt dziewięć goli w Ekstraklasie, tak?
No.
U ciebie, Grosiu, dziewięć osiem na liczniku, tak? Teraz?
No.
Ile z tego na Narodowym?
No wszystkie po kolei, no tam no, z przerwami jakimiś...
Czekaj, tu jaki był etap u ciebie?
Nie, nie, tu na ławce.
Tu byłeś na ławce.
Stałem przy linii, w dziewięćdziesiątej. Uro, urodziny moje.
Tu tylko tytek.
Tak.
No, czyli nie w każdym zagrałeś w takim razie.
Nie, no zagrać to nie, no w sensie, no byłem.
No, chodzi o to w ilu na boisku, nie? No liczymy dziewięćdziesiąt osiem na boisku.
Miałeś przecież z telewizora.
nie, To Tu, tu była.
Tu jest dowód, że byłeś. Tu jest dowód, że byłeś.
Tu byłem. Tu byłem, byłem, byłem. Nie, tu nie byłem.
Słuchaj, korytarz jest długi, nie?
Now in Premier League five? Five.
But it's close, you know, we're, but we beat City, Tottenham.
How Arsenal now is playing, it's oh. like, wow. In defense, <laughs> defense league, they concede only two goals now, eh? Since I don't know how many games.
Champions League and top of the Premier League. It's like incredible. In every position they have two players at high level, so they can just change.
Łatwa podpowiedź jest, nie? Na koszulce.
No tak, ułatwili zadanie.
Niedawno, nie? To było pierwszy mecz barażowy do...
O Euro.
Marzec dwa cztery, no.
Dobry.
Pierwszy raz tu?
Pierwszy raz, tak.
No i co? Pierwsze wrażenia?
Robi to wrażenie, robi to wrażenie, naprawdę.
A jakie zrobi, wiesz, z kibicami dopiero?
No, tego się nie mogę doczekać.
Czyli na trybkach też na żadnym meczu nigdy nie byłeś?
Na trybunie raz byłem na meczu, ale to nie Polski nawet, tylko na Realu Madryt z Atalantą, co grali.
A, A, Super puchar?
Tak, tak.
No, widzisz.
I naprawdę, nawet jak się siedzi na trybunach, to robi wrażenie.
No. A jak tu huknie w piątek, to wiesz.
Oby, oby.
To tu się oddycha?
Tu się oddycha. Ciepło, ciepło.
Na zewnątrz? Bez problemu.
Dawaj.
No zewnątrz zrobiłem.
Beruś ty?
Nie, nie, nie.
Ja też, ja też. Prosta gra.
Co?
Skillsy poprawiłeś?
Skills and goals? Zobacz, co się dzieje, patrz.
Klasyk. No to, to masz, no to od dwa tysiące dwunastego to masz. No to.
Mnie... O trzeciej w nocy mnie budzisz, Grosik, to robię.
Dobra, tu klapeczka. To też mam od dwa tysiące dziewiątego.
Ja, Paweł, co się prezentuje szczerze?
Szowi teraz pozuje, wiesz, do zdjęć.
Nie, nowy, nowa fryzura.
A no właśnie, trzeba aktualizować.
to, Tobi mnie ścinał.
Słuchaj, no, widać, że założył soczewki, tak?
Tobi mnie ścinał, a ja że mnie ścinałeś.
Jeszcze tylko kreseczka z boku.
Dobrze panowie, co? Zaczynamy, idziemy do Juana.
Się przyzwyczaił.
On jest nowy, Grosik, jeszcze, jeszcze wiesz, nie rozumiecie się.
szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Brawo, jeszcze jeden. Dwa. Sześć, siedem, osiem, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia.
No jeden. No, dwadzieścia.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Dawaj, gotówka!
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
No Gregor, Gregor, mówiłem, że to techniczną drużyną.
Nie, no tak się. Nagrałeś jeszcze?
To jest pewniak, nie?
Body language. Tutaj będzie dobry touch.
A, A tu co będzie?
Zmywamy się, wiesz?
Tu też bramka.
No teraz. Nie.
Dobra, nie nagrywaj tak.
Tak, teraz, teraz.
A teraz co będzie, Kozi?
Ja myślę, że out, duży out.
<laughs> Który sektor? D szesnaście.
Nie, mówię ciągle, że po ziemi strzela, na ciągle nad bramką idzie zobacz.
Uuu.
Duży out.
Szukał, szukał. O! O!
Chłopie, co ty robisz?
No tak.
Bym strzelił w treningu.
Tu w ciemno można zakładać, nie?
Mhm. To było takie łatwe, nie?
To weź stań skóra w bramce, jak tak czytasz dobrze.
Nie ten wzrost, wiesz?
O!
Jest krótko, długo.
I gol.
To tak pół powietrze.
Która? Który sektor? Który? O, prawie, prawie.
Szoła!
Siszu, co powiedziałeś przed strzałem?
Trybuny tam.
No.
Ale widziałeś, jakie podanie było, to ono było takie, wiesz.
Niewdzięczne
musisz się zmieścić w polu.
Widziałem, ale jaki uśmieszek.
Widziałem!
Uuu.
Tego ci życzę, tego ci życzę.
Komu, Komu dedykujesz?
Ostatnio skończyłem. Tylko to wrzuć i będzie git.
No jest.
Jeszcze raz.
Rozwijamy się tutaj.
Bo jeden raz to może przypadek, tak?
No tak. Jest.
Dwóch was zostało.
A kto drugi?
No, dwójkę.
To w jednym klubie.
A my też zastanawialiśmy się, kto to jest.
Ja bym obstawił, że jeden już.
A tu nowy trener G K S-u Tychy. Nie wiem, czy widziałeś, lewy.
To?
No, Piszu, No.
tak?
A ja gdzie jest, nie?
Pierwsza liga.
Został.
Teraz, teraz ograli tego.
Kamyka.
Kamyka.
Pierwsze chyba zwycięstwo od iluś tam.
Tak.
Dwóch Polaków przeciwko sobie, bo tam jest ten...
Kwaśniok.
Kwaśniok, nie?
Patrz, jaki elegancki.
No, jest oficjalnie.
G K S-u Tychy. No.
To jest pierwsza liga, tak?
Pierwsza liga, ale tak, szesnaste miejsce to jest. Trzecie od końca.
Utrzymanie.
Masz kontakt?
Piszczem? No, ostatnio gadałem z nim jakiś czas temu.
Hej! Dzień dobry!
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Jak tam?
Dobrze.
Piąteczka.
Przedstawiam Adasia, naszego bohatera.
Witamy cię. Cześć, Adaś. No tak.
Tu jest jego brat Filip.
Cześć, Filip.
Panie trenerze, dzień dobry. Dzień dobry. Jak się re relaksujecie?
Grałeś, grałeś kiedyś?
Nie, nie grałem.
Pokaż się chłopakowi, nie?
Ja grałem.
Jak się gra? Czekaj, czekaj, razem, razem uderzymy. Dobra? Ty zrób tutaj fajną podpórkę. Tak, tak, tak żeby była, o tak. Nie ruszaj nic. Tak? Masz podpórkę?
Tak.
Tak? Czekaj, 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 tak przymierzymy.
Aj, tam brakło troszkę, nie?
Blisko, już blisko.
Tak, cisza. Zupełnie inaczej niż na stadionie.
Mhm.
No.
I tak sobie popróbujemy tylko, a tu trzymaj mocno.
Może jeszcze dalszą podpóreczkę zrobimy.
To jest praca zespołowa.
O, teraz.
No, brawo!
Nie.
Jest. Zmienimy ci nauczyciela, wiesz?
<laughs> Tam nie szło wyraźnie.
Ja nie chcę nic mówić, ale my tutaj mówiliśmy już.
Brawo! Ale co to znaczy dobry nauczyciel, nie? Jak, jak od razu widać efekty, prawda?
Tak.
No tak, no.
U?
Ej, brawo!
Profeska, nie?
Jakbyśmy zagrali dwa na dwa, to by bez szans.
To by ci ciężko by było.
My bez szans.
Teraz my musimy zostać właśnie z trenerami i tak samo będziemy uczeni, wiesz?
No właśnie.
Mistrz teraz przyszedł. Mistrz Paweł.
Dobrze, kończcie powoli, bo ja mam lekcję z nim.
Cześć. To jest taka ekipa,
Ja jestem naprawdę niezłym nauczycielem. Patrz, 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 patrz. No nie, no dawaj, dawaj, no brawo.
Połóż ten palec tak, tak jak ja. I to na to.
Ale wiesz, że czarna jest.
No, tak jak masz, brawo. No, tu usztywnij. I tak, widzisz?
Za lekko. Jeszcze raz powtórzymy. Dwie torby, a dla trenera?
Nie, też mam.
Masz? Oczywiście. A, dobra, myślałem. No, no nie no. No, gratuluję. Ex aequo, pierwsze miejsce, znakomicie. Czekaj, czekaj, założymy, założymy szalik. No tak jest, no. I, jut- I w piątek kibicujemy, dobra?
Tak, tak.
Gratuluję oczywiście.
Filip, a co mówiłeś, kto wygra w piątek?
Gratuluję.
Powiedz raz na głos, kto wygra w piątek?
No raczej Holandia, ale kibicuję, kibicuję,
E, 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 Mam cię wygonić stąd?
Nie, kibicuję Polsce, ale myślę, że Holandia wygra.
Mo, możesz, a czy możesz...
Wolę Polskę, ale
Ale możesz zmienić myślenie? Możesz?
No mogę.
No to zmień. No, dobrze gra Holandia, ale wygra kto? No brawo, no widzisz, jak ty szybko się uczysz nie tylko w bilarda.
Piłeczkę,
Piłeczkę jeszcze macie, w domu będziecie, e, no ale, ale te wszystkie wazony niech mama zbierze, nie?
możecie strzelać.
Jak będziecie grali, dobrze? Trzymajcie się, chłopaki.
Dziękujemy, wszystkiego dobrego.
Wiecie, wiecie jaki trening ominął Kamyka w Kolonii?
Jaki?
Tak, zobaczcie. Pokaż, Kamyk, co tam się wydarzyło.
Kolonia.
A jest, F C Köln.
Ominął mnie trening karnawałowy.
No. No. Widziałem jakieś fotki na X-ie. Powiem ci, że dobrze to wyglądało.
Dobrze, dobrze. Dobre przebrania. Bardzo mi się podobał Tom Kraus, muszę powiedzieć. Z tym. Bardzo fajne to było.
Powiem ci, na miarę, na miarę widać robione.
Również trener, jako Papa Smurf.
Czekaj, czekaj. Jest. Trener Kwaśniok.
Tak jest.
No jest tu cały zespół. Można pokazać.
No sporo ekipa została, nie? Na kadrę tam poza tobą to pojechało kilku dosłownie, nie?
Tak, tak, sporo ekipa. Zawsze gdzieś tam taka tradycja jest, że się muszą chłopaki przebrać.
No. Pokaż tutaj chłopakom, bo Skóra nie widział, Kryspin nie widział.
Nie.
To jest trener, nie?
Zajebista sprawa, szczerze.
No.
No i tam wiadomo, rozgrzewka.
Trzeba do Poldiego zadzwonić, żeby to zrobił w Górniku też.
Ty, no właśnie, Poldi przecież akurat z Köln powinien przywieźć.
No. Ale top.
No, także...
Top.
Ale wiesz, gdzie byliśmy z, z Kamykiem w Kolonii?
Gdzie byliście? Na kebabie.
Widzieliśmy go ostatnio i byliśmy na Kiepsiku, no.
Jak kebsik?
Mieliśmy, trzeba było reklamę zrobić troszeczkę, tak?
Ile gwiazdek?
Na ile na pięć?
Na pięć, no. Chyba wypada dać piątkę, jak już Poldi wie, że jesteśmy, to...
Dajemy piątkę, Poldi.
Weltmeisterschaft Tela, tak zwane, y, Lukasa Podolskiego. Pozytywnie oceniamy, wszystko zjedzone, więc y, naprawdę y, serdecznie zapraszamy.
No, podciągnąłeś troszkę ocenę.
Trzeba było ocenę, wiesz.
Nie no, godnie było, godnie było.
Godnie, nie, godnie, godnie.
Talerz mistrza świata, jak to było?
Talerz, talerz mistrza świata, tak.
Weltmeister Teller? Coś takiego, nie?
Tela, tak. Bardzo dobre, bardzo dobre było.
To my jak byliśmy, to Poldi's sandwich był jedzony.
O, to też tam było w menu chyba, nie?
To mega dobre.
Poczekaj, no Krys, Krystian grał na Kolonii. Pożegnalny mecz Poldiego, powiedzmy, z Górnikiem.
A no właśnie. Co Poldi grał połówkę tu, połówkę tu, tak?
Tak, tak, tak. pięć zero do przerwy, tak?
Nawet bramkę strzeliłem.
I czyli słyszałeś, jak tam ryknęło, jak tam, jak ta trybuna się nazywa za bramką?
Sud kurwa, nie? Cały.
Okej. No to tam...
No i plus Torcida jeszcze była z Zabrza.
No.
Działo się, ale mega wyda wydarzenie, naprawdę.
No.
Die Sau raus und nächste Woche gegen Frankfurt sind wir wieder voll für euch da. Macht's gut.
I co, ja teraz przez cały karnawał tak macie właśnie, <laughs>
Kölle Alaaf.
Kyle Alaf, słuchajcie.
No siemanko, Wietes.
Siema.
Dobrze cię widzieć.
Ciebie również.
A wpadłeś od Jezinki?
Oczywiście.
Tutaj, tak? Urzędujesz chwilowo w Warszawie.
E, no tak, rehabilitacja w sumie od sierpnia. W sierpniu miałem operację, więc e, teraz dostałem zgodę, żeby być w Polsce przez jakiś czas, przejść operację, zacząć rehabilitację te pierwsze miesiące i później.
Czyli trzy miesiące, trzeci miesiąc teraz leci, nie? Bo tak myślę sobie, jak byliśmy w, w lutym u Bochna w Poznaniu, to on też był jakoś pewnie w trzecim miesiącu, nie? Czyli jaki to jest etap u ciebie teraz?
Bochen teraz wraca, to praktycznie jest on tam chyba rok czasu.
Mhm. No tak.
U mnie to jest teraz trzeci miesiąc, no już jakieś poważniejsze ćwiczenia na, na siłowni wchodzą w grę. Rehabilitacja przebiega pomyślnie, więc no za kilka tygodni będę miał pierwsze testy, jak wygląda ta cała noga, porównanie dwóch nóg.
Mhm.
No na razie to wszystko przebiega tak jak, tak jak ma przebiegać.
Mhm, spoko, czyli jesteś w Warszawie generalnie od, od początku w zasadzie, tak? Od, od...
Tak, dostałem zgodę z klubu.
Mhm.
E, bardzo fajnie się zachowali, ponieważ e, powiedzieli po prostu, że to jest moje zdrowie, moje kolano, żebym ja zadecydował, e, Co będzie dla mnie najlepsze, gdzie będę się na, najlepiej na, i, i komfortowo czuł przy tej rehabilitacji, więc jestem im też za to wdzięczny, że tak podeszli do tej sytuacji.
Miałem ci mówić, że i tak wyglądasz dużo lepiej niż jak cię ostatnio widziałem na zdjęciu z, z prezentacji. Znaczy nie na zdjęciu, na grafice.
A z, nie, to, to zdecydowanie, zdecydowanie, bo to zdjęcie, no ogólnie ja nie wiedziałem, dopiero jak zobaczyłem to, to zdjęcie, no to, to sam się zdziwiłem, że, że, że można tak przerobić.
<laughs> Co tam się wydarzyło? Czekaj, aż, aż muszę... Czekaj, muszę zostawić. Czy to jest ten sam gość? No, <laughs> chyba nie za bardzo.
No nie, na pewno nie. Trochę przesadzili, no trochę lat mi dodali na pewno.
Troszkę ci dodali.
Tak.
Dobra, Wietes, zdrówka w takim razie, fajnie cię zobaczyć.
Dzięki. Was, was również.
Trzymaj się. Powodzonka.